Witam bardzo serdecznie na kanale Jeleniogórzanin kropka p l. Znajdujemy się na rozgraniczu Karola Miarki ze Spółdzielczą. Jesteśmy na przystanku osobowym Jelenia Góra Przemysłowa. Szczerze? Jestem tutaj naprawdę pierwszy raz. Jest, jestem na rowerze. Jak wiadę na rowerze, tutaj będzie lepiej. Jestem pierwszy raz. Pierwszy raz jestem na tym peronie. Nie wiem, jak to wygląda dokładnie. Jelenia Góra Przemysłowa. Mi się to bardzo podoba. Przejeżdżając obok, bo chciałem jechać na inny przystanek osobowy, czy na przejazd kolejowy. Przez co, patrząc okiem, kątem oka zauważyłem ten przystanek, powiedziałem sobie, no tak, przecież to tutaj stoi. Jedziemy tutaj sobie tutaj. Maskę zdjąłem, bo nie ma ludzi teraz. Nie łamię prawa. Jakby teraz ktoś szedł, obowiązkowo muszę założyć maskę, bo to jest regulamin teraz, podczas pandemii koronawirusa. Czekam na pociągi, o ile się pojawią, bo nie wiem, czy ten koronawirus mi pozwoli. Yy, szczegółów nie podam, tylko godziny. dziewiętnasta czternaście, dziewiętnasta dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery czterdzieści cztery. Cztery pociągi to są. Szczerze? Myślałem, że tutaj jest peron jeszcze. Tutaj, ale jednak jest tylko ten jeden. Pozdrawiam. Wszystkie pociągi będę nagrywał z rogatek tam. Pozdrawiam. Cześć. Subskrybujcie kanał, żeby się dalej rozwijał. Już w końcu dwieście subów.